Cześć, z tej strony Kruszon z Klubu Miłośników Fantastyki Sagitta i zapraszam Was do kolejnego odcinka Lock Book. E, dzisiejszy odcinek jest spod znaku płaszcza i szpady. E, opowiem Wam o książce jednego z najbardziej poczytnych i chyba najzdolniejszych pisarzy współczesności. E, opowiem Wam o przygodach kapitana Ali, Alatriste, e, Artusa, Arturo Péreza-Reverte. To jest ta książka, dostępna jest w Powiatowej Bibliotece Publicznej w Sieradzu. Zachęcam Was, tych części jest trochę więcej, można poznać ciekawą historię Hiszpanii. Książka opowiada o losach tytułowego kapitana, który oficerskich epoletów nie nosił. Historia przedstawiona na łamach książki to opowieść o schyłku potęgi Hiszpanii. Towarzyszymy bohaterowi i widzimy na własnych oczach ten schyłek potęgi. Kapitan wplątuje się w niezłe tarapaty, yy, przyjmuje zlecenie od najwyższych notabli w kraju na pokonanie w pojedynku dwóch cudzoziemców. To yy, proste zadanie okazuje się coś trudne yy, i powoduje pewne komplikacje, o których bohater yy, nie wiedział, jak je przyjmował. Zachęcam do wypożyczenia książki, do poznania losów kapitana. To jest pierwszy tom. Tych tomów jest więcej, każdy składa się na oddzielną całość i nie trzeba czytać po kolei. Można sobie wybrać, który, który chcemy przeczytać tom. Jak dla mnie była to fascynująca podróż do Złotej Hiszpanii, gdzie postacie fikcyjnie mieszają się z prawdziwymi, a historia opowiedziana jest z polotem w pięknym tłumaczeniu Filipa Łopocińskiego. Zachęcam do wypożyczenia książki w Powiatowej Bibliotece Publicznej w Sieradzu. Zachęcam Was do odwiedzenia strony Powiatowej Biblioteki Publicznej w Sieradzu, do odwiedzenia Facebooka Powiatowej Biblioteki Publicznej w Sieradzu, do odwiedzenia bloga Klubu Miłośników Fantastyki Sagitta, gdzie możecie znaleźć aktualności z życia klubu. Zachęcam Was do odwiedzenia kanału Miłośników Fantastyki Sagitta na YouTubie, gdzie możecie posłuchać stacji Sagitta, gdzie możecie posłuchać wywiadów ze Smokiem, gdzie możecie pooglądać prelekcje. Zachęcam Was do odwiedzenia fanpage'a Klubu Miłośników Fantastyki Sagitta. Zachęcam Was do dołączenia do naszej społeczności na Discordzie. Link do Discorda znajdziecie poniżej i do zobaczenia w kolejnym odcinku Logbooka. Cześć!